Small to us, maybe not small to everybody else.
No dla nas malutki, może nie dla każdego.
Small little fund. But
Jak będę umierał, chcę zrobić trzy rzeczy.
three things I want to do when I'm dying. I want to just fuck Sally,
Chcę się kochać z Sally, domknąć deal
close the deal, and had the perfect
i wypić idealne martini według Jamesa Bonda.
James Bond martini.
Dziś mam prawie 80 lat i heroina nie jest już takim priorytetem.
And so heroin isn't such a priority. I pushed it off till I'm 90.
Przesunąłem ją na 90.
I'm going to wait till 90 till do drugs.
Dopiero po 90 chcę sięgnąć po narkotyki.
And of course now with the peptides and all the other stuff that is legal someplace, I probably won't have to do heroin.
Dziś oczywiście przy peptydach i wszystkich innych rzeczach, które są legalne w niektórych krajach, pewnie nie będę musiał używać heroiny.
But well, I haven't been worried about
Ale od dawna nie martwię się o zwiększanie mojego majątku netto.
increasing my net worth in a long time. I made more money during Corona than I made in the decade of the 80s.
W trakcie korony zarobiłem więcej niż przez całą dekadę lat 80., gdy stopy były na poziomie 18-19%, a teraz są na poziomie 4-5%.
Interest rates were 18, 19%. And now they're 4 or 5%. This is it.
Myślę, że to chodzi właśnie o to.
This is it.